Letho z Gulety. Wiedźmin, morderca, królobójca, złodziej. Lista jego przewinień jest długa, lista jego zabójstw krwawa, a rozmiary stworzonego przez niego chaosu niemal nie do ogarnięcia. Z drugiej jednak strony jest to człowiek, który potrafi się odwdzięczyć za pomoc, nie łamie danego słowa i dba o najbliższych przyjaciół. Halo, cześć, tutaj PleVan z Aldersbergu. Dziś opowiem wam historię o Wiedźminie, który został mordercą. Wiedźmin 2 to gra wyjątkowa pod wieloma względami. Mamy konkretną, nieliniową fabułę, przedstawione w odcieniach szarości postacie, które mają mocno zarysowane cele i motywacje, oraz świetnego antagonistę połączonego z Geraltem wspólną przeszłością i niefortunnymi splotami wydarzeń. Czy jednak ostatecznie Letho zasługuje na śmierć? A może powinniśmy puścić go wolno? Przyjrzyjmy się temu z bliska. Znajomość Letho i Geralta zaczyna się na głębokich bagnach w lasach Angrenu. Biały wilk podróżujący przez gęstwinę po śladach Gonu i Yennefer ratuje nieznajomego Wiedźmina z łap oszluzga, a ten przyłącza się do niego wraz z dwójką towarzyszy z Wiedźmińskiej Szkoły Żmii, Seritem i Eganem. Letho pomaga Geraltowi w pościgu za Dzikim Gonem, który ostatecznie kończy się epickim starciem pod drzewem wisielców. Wiedźmini masakrują wojowników Gonu, jednak ostatecznie zostają pokonani przez przeważające siły nieprzyjaciela. Geralt zawiera pakt z Eredinem, a ten godzi się oddać Yennefer w zamian za Wiedźmina. Dziki Gon odlatuje z Geraltem, a Letho, Serit i Egan zabierają nieprzytomną Yen z pola bitwy. Niestety, czarodziejka cierpi na amnezję. Wiedźmini opiekują się nią, jednak po pewnym czasie wpadają w ręce cesarskiego wywiadu. Letho dostaje od cesarza propozycję nie do odrzucenia, ma wyruszyć do Królestw Północy i zabić tylu władców, ilu się da. W zamian Emhyr var Emreis zgodzi się odbudować Wiedźmińską Szkołę Żmii. Rok 1271. Letho z Gulety nawiązuje kontakt z Lożą Czarodziejek, która zleca mu zabójstwo króla Demawenda w Aedirn. Wiedźmin skutecznie realizuje swój plan, po czym znika za zachodnią granicą w Temerii wraz ze Scoia'tael Iorwetha. Kilka tygodni później Letho i Wiewiórki organizują zamach na króla Foltesta w Temerii. Nieznany zamachowiec ginie w Wyzimie z rąk Geralta z Rivii. Letho w końcu jednak udaje się zabić Foltesta osobiście podczas oblężenia zamku La Valette. Cierpiący na amnezję Geralt nie jest w stanie powstrzymać królobójstwa, a jakby tego było mało, zostaje oskarżony o zabicie monarchy. Biały Wilk ucieka z więzienia wraz z Vernonem Roche'em, rusza śladami królobójcy do Flotsam. Na miejscu Geraltowi udaje się skłócić Letho z Iorwethem, doprowadza do konfrontacji.
Elf wysyła gońców pod Vergen, chce, by Scoia'tael zabili Serita i Egana przygotowujących się do ataku na króla Henselta. Letho musi się śpieszyć, by ratować przyjaciół, ściera się z Geraltem w elfich ruinach i pokonuje go, wykorzystując wiedzę o jego przeszłości. Przez wzgląd na stare czasy nie zadaje jednak decydującego ciosu. Działania Geralta zmuszają go do teleportacji w okolice Vergen, w tym celu konieczne jest porwanie Triss Merigold. Letho zmusza Triss do teleportacji, po czym zostawia ją w kanionach trolli, samemu biegnąc na ratunek Seritowi i Eganowi. Później ścieżki Letho i Geralta krzyżują się dopiero w epilogu w Loc Muinne. Jeśli jednak nie zdecydujemy się pomóc Triss w epilogu gry, Letho uwolni ją z rąk Nilfgaardczyków, okazując tym samym szacunek względem Geralta. I tutaj następuje decyzja, walczyć z Letho czy puścić go wolno. Wiele tu zależy od motywacji samego gracza, jak i Wiedźmina. Letho nigdy nie był tak naprawdę wrogiem Geralta, walczył z nim, bo musiał, porwał Triss, bo Geralt go do tego zmusił, starł się z dawnym przyjacielem, bo tak naprawdę sytuacja tego wymagała. Jednak gdy było to możliwe, wolał uciec i darować mu życie. W moim odczuciu Geralt książkowy, ten kanoniczny, darowałby Letho i pomimo chaosu pozwoliłby mu ruszyć swoją drogą. Dług względem Vernona Roche'a został spłacony, królobójca złapany, a zagadka wyjaśniona. To, co teraz stanie się z Letho, nie jest rzeczą Geralta. I chyba największą karą dla niego samego będzie los, który sam na siebie sprowadził. W Wiedźminie 3 Geralt raczej nie byłby chętny do pomocy dawnemu przyjacielowi, no bo mimo wszystko Letho sam jest sobie winien i powinien teraz uporać się z wypadkową swoich własnych działań. To by było na tyle w tym krótkim filmie. No to oczywiście moja subiektywna opinia wynikająca z mojej własnej interpretacji postaci Geralta. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o zabiciu Letho, czy waszym zdaniem łysy Wiedźmin zasługuje na śmierć i czy zaprosiliście go do Kaer Morhen. Z mojej strony to tyle. Na razie.